Co? No co?
Barany jakie mają uszy?
O klapę. No co?
Tata, a barany jakie mają uszy? Jakie?
Zwierzu ty. Ty jesteś taki duży, taki duży, taki jestem duży. Zwierz. No tak, tak. Ojej, jej, jej. Ojej, te zwierzu. Zwierzu ty, no tak. Ach. No, jak koteł. Ojej, tu mnie głaskaj. Ojej. Tu mnie głaskaj.
Tata, widzisz tą ranę?
Jeszcze? <laughs>
Widzisz tą ranę? Widzisz ranę? To tu ma.